Cześć, jestem X, mam dwadzieścia sześć lat, jestem ćpunem, pracoholikiem i kobieciarzem, ale chyba nie o tym dzisiaj. Hmm, chciałbym dzisiaj porozmawiać o ludziach, których nazywam ludźmi zmęczonych życiem. Dlaczego tak mówię? W większości ludzi nazywają ich menelami, żulami i szukają jeszcze kilku albo kilkunastu epitetów. Dla mnie to są ludzie zmęczeni życiem. Ja uważam, że za każdym brudnym, głodnym, bezdomnym człowiekiem kryje się pewnego rodzaju historia, ale o tym zaraz. Opowiem wam historię, która dotyczy mnie. Miałem dwadzieścia lat, sto złotych. Niby miałem dom, ale nie chciałem z niego korzystać, więc podjąłem decyzję, że wsiądę w pierwszy lepszy pociąg nad morze i po prostu pojadę. Oczywiście nie kupiłem biletu, no bo jak, po co? Pierwsza, druga, trzecia stacja, wszystko w porządku, w końcu łapie mnie kanar, wypisuję mandat. Wiecie, co w tym mandacie jest najlepsze? Że możesz dojechać do końcowej stacji. Nikt nie wyrzuci cię z pociągu. Dojeżdżam, kupuję sztukę amfety, paczkę papierosów i setkę, bo na tyle mi wystarczyło. Biorę sztukę, piję setkę, palę papierosa i co dalej? No i wbrew pozorom, mimo tego jak rozjebany byłem w tamtym życiu, czasami umiałem logicznie myśląc, myśleć. Znalazłem pierwszą lepszą restaurację. Wiedziałem, że nad morzem w dodatku pracy dostaje się mieszkanie, więc tak też zrobiłem, porozmawiałem. Uświadomiłem kogoś, że ma potrzebę zatrudnienia mnie i dostałem, dostałem miejsce do spania. Oczywiście nie miałem w planie pracować. Pierwsza, druga noc przespane, nie poszedłem do pracy. Oni tam mają taki rozgardiaż. Często na bieżąco nie reagują na takie sytuacje. Ale już po trzeciej nocy widziałem, że dzieje się coś złego. Pani z recepcji zaczynała pytać o mnie, zaczynała pytać, kiedy dostanie przelew za to mieszkanie od mojego pracodawcy. Już wiedziałem, że to ten moment, żeby wyrzucić oknem torbę, zejść, jakby nigdy nic na stację i po prostu już nigdy tam nie wrócić. No i pojawia się problem, nie mamy co spać, nie mamy gdzie spać, nie mamy co jeść. I co teraz? No, takie krępujące, ale wiesz, idziesz przez promenadę, widzisz kawałek pizzy, bo ktoś za nią zapłacił, ale po prostu nie miał ochoty dojeść i zadajesz sobie pytanie, albo jesz resztki, albo, albo, albo jesteś głodny. No i wtedy odpowiedź była prosta, oczywiście, że zjadasz resztki. No ale dobra, jedzenie sobie załatwisz. Spać, będziesz spał na plaży. A co z używkami? No nic, no idziesz do Żabki. Wieczorową porą robisz duże zakupy, w międzyczasie pakujesz to w torby. Chwila zatrzymania, chwila strachu. No i biegniesz. Ile masz sił? Przed siebie prosto. Nie zatrzymujesz się. Nie patrzysz na to, co się dzieje wokół. No dobra, masz co jeść, masz co pić. Gdzie spać? Idziesz na plażę. Spotykasz przypadkowych ludzi z torbą alkoholu, wina, whisky, jedzenia i papierosów. Zapoznajesz się, toczysz melanż. No ale przychodzi pora, kiedy wszyscy rozchodzą się po domach, hotelach, a ty zostajesz sam.
Nie masz wyjścia, kładziesz się na plaży, budzisz się rano nakryty kocem. Ktoś chciał dobrze. Na całe szczęście nie dostałem udaru. Wiecie, wełniany koc, trzydzieści stopni w pełnym słońcu. I wtedy się budzisz. Mówisz, co robisz z własnym życiem? Masz do czego wracać, masz gdzie spać, masz rodzinę, którą możesz poprosić o pomoc. Ale przez tydzień czułem się jak bezdomny. Przez tydzień czułem, że nie mam do czego wracać, że moje życie nie ma sensu, że takie życie na dany moment nie odpowiada. Na całe szczęście poczułem ten hamulec. Poczułem to, że to nie jest tego warte, że ta taka wolność w cudzysłowie nie jest tego warta. Wróciłem do domu i poszedłem do ośrodka, ale to już wiecie, ludzie bezdomni na co dzień. Zadajcie sobie pytanie, ilu takich ludzi widzicie? Ilu ludzi codziennie na ulicy prosicie o jedzenie, ilu ludzi prosicie na alkohol, bo wbrew pozorom dosyć często oni mówią otwarcie, że brakuje im na piwo, brakuje im na wódkę. Jak często ktoś cię zaczepia, a jak często nie odpowiadasz mu nawet dzień dobry. Zawsze zadawałem sobie pytanie, dlaczego? Często widzimy młodych ludzi, często widzimy trzydziestoparolatków, którzy są już na ulicy, którzy już skończyli. I wiecie co? Kiedy zadawałem sobie te pytania, doszedłem do wniosku, że najlepiej zapytać u źródła. Dosyć śmiesznie to wygląda, bo czasami jak idę przez ulicę, kolejna osoba mnie zaczepia, a ja pytam, co się stało, dlaczego wylądowali na ulicy. I wiecie, co jest najśmieszniejsze? Wiadomo, z jednej strony to najczęściej używki, narkotyki, alkohol, złe środowisko. Ale bardzo często słyszę historię pokroju: miałem wszystko, miałem żonę, miałem dzieci, miałem fajną firmę, miałem możliwości, ale w pewnym momencie coś mnie złamało. Złamała mnie presja otoczenia, złamało mnie to, że chciałem być najlepszy, złamało mnie to, że kobieta mnie zdradziła, złamało mnie to, że żona zabrała cały majątek po rozwodzie. I co wtedy? Nie mieli wyboru, trafili na ulicę. Co jest najśmieszniejsze, wtedy przychodzi taki moment, w którym oni sami sobie są w stanie powiedzieć, że poszli na łatwiznę. Poszli na łatwiznę, bo dla nich to był jedyny słuszny wybór w danym momencie. Na dzień dzisiejszy zawsze mówię, że mam taki niewidzialny tatuaż na czole. Dam ci na setkę. I wiecie co daję, bo mam wrażenie, że wewnętrznie wiem, co oni mogą czuć. Wewnętrznie też nie miałem co jeść, nie miałem co pić. Ale często spotykam się z taką sytuacją, że to, co daję dla tych ludzi na ulicy, to mało, nie wystarcza, są strasznie pazerni. I wtedy, mimo tego, że nie chcę mówić im, jak mają żyć, bo to nie do mnie należy, każdy ma prawo żyć po swojemu i podejmować pewnego rodzaju decyzje, czasami taka frustracja we mnie wybucha, że mówię: człowieku, masz przytułki, wystarczy być trzeźwym, pójdziesz, dostaniesz coś do jedzenia.
Wystarczy pójść do urzędu pracy, poprosić kogoś, żeby dał ci się umyć, a nie dał ci na piwo. Poprosić kogoś, żeby pomógł ci w tym momencie zmienić swoje życie. I wiecie, co jest najśmieszniejsze? Że nie chcą. Zawsze słyszę stwierdzenie od swoich znajomych czy ludzi z boku, że to jest dno. W ogóle czym jest dno? Ja zawsze uważam, że każdy ma swoje. Że każdy ma takie własne, personalne. Co dla ciebie może być dnem, bo ta osoba jest brudna, niedomyta, pijana, niedojedzona. Dla nich to może pewnego rodzaju strefa komfortu, z której nie umieją wyjść, nie umieją jej poszerzyć. I wracając, o czym chcę powiedzieć, bo jeszcze tego nie powiedziałem. Zastanawia mnie taka obojętność ludzi w dzisiejszych czasach. Często jak taka osoba podchodzi, widzę z brzegu, jak ktoś nawet nie odpowie jej dzień dobry. Nawet na chwilę się nie zatrzyma. A może to o to chodzi? Może to nie chodzi o te pieniądze, o to jedzenie. Może ci ludzie nie mają z kim porozmawiać. Może ci ludzie w rzeczywistości tylko i wyłącznie tego w danym momencie potrzebują. Może kiedyś ktoś się zatrzyma, kiedyś ktoś z taką osobą porozmawia. Może częściej będziemy zadawać sobie pytania, może częściej będziemy okazywać empatię wobec tych ludzi. Bo warto pamiętać, że to też ludzie. Pogubieni, zbłądzeni, brudni, pijani, głodni. Ale warto pamiętać, że każdego z nas mogłoby to spotkać. Na koniec chcę przypomnieć taką historię sprzed wielu lat. Siedzimy ze znajomymi blisko parku i mieliśmy takiego bezdomnego, nazwijmy go Kostkiem. I moja koleżanka mówi: Kostek, idź w końcu do domu. I on z takim żalem w oczach jej odpowiedział: poszedłbym, ale nie mam, nie mam gdzie spać, nie mam domu.